I za co kochamy. Poznajmy żony wybitnych polskich pisarzy. Książka Żony Bogów. Muzy wielkich literatów Sławomira Kopra. Do kupienia w dobrych księgarniach, w tym na wideo.pl.
I po reklamie.
Koniec wakacji nie oznacza końca letnich imprez. Nawet we wrześniu będzie można poczuć lato. To za moment udowodnię. Łukasz Zduńczyk, zapraszam na SK Summer City, czyli zbiór letnich imprez. Wakacje możemy zakończyć wśród mocniejszych brzmień. W piątek i sobotę Last Minute Summer Festival we Wrocławiu. Na scenie m.in. Myslovitz, Strachy na Lachy, czyli ekipa z Dzień Dobry Kocham Cię i zespół Kult.
Nie wiem, czy to bez radio było, to nie chodziło o radio.
No a teraz przejdźmy do propozycji na wrzesień. Na przykład 6 w Rzeszowie będzie można zaliczyć małą podróż w czasie i poczuć się jak w latach 80. albo 90. Będą stare hity. Na scenie pojawi się legenda Dr. Alban, czyli autor słynnego It's My Life. A jeśli wolicie nowości, to polecam na przykład roztańczony PGE Narodowy. Ta impreza 28 września w Warszawie zagra na przykład zespół The Colors, Doda czy Vixen.
No co kara? Nie wiem dokładnie.
Codzienne info o wakacyjnych imprezach.
Ale się gadają o tej karze, już chuj w tą karę.
Kto potrzebuje espresso? No ten letni hit na pewno pojawi się niebawem w wakacyjnej imprezce, a stoi za nim Sabrina Carpenter, która właśnie wydała swój nowy album. Możecie już sięgnąć po Short and Sweet. Na krążku oprócz wspomnianego hitu nie brakuje też kolejnych singli Please, Please, Please oraz Taste. W sieci pojawił się już także teledysk do tego drugiego utworu. Sabrina Carpenter to aktorka, która od dawna znana jest w Stanach Zjednoczonych. Niedawno występowała na Coachelli, a trasę koncertową zabrała ją Taylor Swift. Ale to właśnie hit Espresso przyniósł jej światową popularność. W przyszłym roku Sabrina Carpenter przyjedzie z koncertami do Europy. Niestety, jak na razie nie ma w planach odwiedzania Polski. Najbliżej nas będzie 19 marca. Zaśpiewa wtedy w Berlinie.
Mogę to radio wyłączyć w ogóle, ale... W domu puściłem. Nie wiem.
Kiedy koniec streama? Nie wiem, bo ja idę teraz ja tam idę się teraz malować w ogóle. Jest stream z komórki, ale komórki nie wezmę, nie wiem, jak to zrobimy zaraz. Nie wiem, czy zaraz streama nie wyłączę w ogóle, w pizdu. Bo nie wiem, jak ja się tam zabiorę w ogóle, nie wiem, jak się zabiorę. Nie działa mi plecak. Tam nie ma, nie wiem. Nie wiem, jak to będzie wyglądało. Zaraz chyba wyłączę streama w ogóle. Bo nie mam ogarnięte nic. Zaraz muszę plecak ogarnąć w ogóle. Wyluzuj mordo, nie umiem być wyluzowany na streamie, nie? Ten stream jest dla mnie katorgą, nie? To jest dla mnie katorga ten stream. To jest katorga. Mam kamerzystę, zaraz będzie na miejscu, ale komu nie mam w ogóle plecak IRL nawet. Siema, Procel. Skoro czym odpalam, my to miałem czy nie wiem. Bo mam nadzieję, że to się jakoś zmieni, ale po przerwie, ale jakoś się nie zmienia.
Chyba odpaliłem mapę.
SK Warszawa.
They said her beauty was beyond compare, with auburn hair and a fiery stare. But the mirror tells a different tale. I don't see her standing there.
Za 800 metrów skręć ostro w lewo.
Oh, but now I'm back, feeling the rhythm taking a hold. I can be sweet, or I can be sour, making you daydream about me I can be cool, or I can be karma.
Skręć ostro w lewo.
I don't need your love no more. I'm empowered. Broke my heart, but now my eyes are dry. Thoughts of you will never cross my mind. Oh, please, please, believe when I say I'm the one that got away. My revenge is walking door to door. There ain't nothing like a woman scorned, and I ain't nothing like the girl you knew. I'm so much better than before. Oh,
Za 200 metrów skręć w prawo.
for a minute there, I suppose. Oh, but now I'm back, feeling the rhythm taking a hold. I can be sweet, or I can be sour, making you daydream about me for hours. I can be cool, or I can be karma. I don't need
Skręć w prawo. Następnie skręć w prawo.
Broke my heart, but now my eyes are dry. Thoughts of you will never cross my mind. Oh, please, please, believe when I say I'm the one that got away.
Dobry, ja na ATM Studio, na konferencję Fejmu. To tutaj mam wjechać, na parking, czy...
Jeśli jest pan na liście wjazdowej, to tak. Jak pana pytasz?
Kamil Mataczyński.
Mataczyński.
Tak, ewentualnie Tazy, nie wiem. Czy to mam.
Niech pan nie zapraszam na parking zielony i do wejścia głównego z tej strony.
Jeszcze raz?
Parking zielony obok i wejście główne później drogą.
Aha. Dobra.
Miejsce docelowe jest po lewej stronie.
Ogólnie widzowie, nie wiem, nie ma mojego kamerzysty, ja na razie idę bez was ogólnie. Zaraz po was wrócę, co wy na to? Wrócę, idę tam na chwilkę i zaraz po was wrócę. Zostawię was w aucie po prostu. Ja zaraz po was wrócę. Macie, oglądajcie parking czy coś, nie wiem. No zaraz po was wrócę, za chwilkę po was wrócę, no kurwa, no tak, czekajcie, ja muszę iść, za chwilkę będę. No tak, za chwilkę będę, dajcie mi sekundkę, za chwilkę będę. Tylko pójdę po kamerzystę, wrócę z kamerzystą po plecach i real. Zaraz wrócę po was. Zaraz idę po kamerzystę, zaraz wrócę. No albo chuj, zabiorę was, ale kurwa, czekajcie, ja tam... Kurwa. Ja się wstydzę z tą kamerą biegać. Dobra, nie wiem, dalej. Czekaj, zabiorę was, kurwa, ale to tak... No was trzymam w ręku po prostu. Tak wiecie, bez jakiegoś tego. Działa ten stream w ogóle? Wezmę was, ale kurwa... Na plecak muszę ogarnąć i kamerzystę teraz ogólnie. Fuh.
Serio wstydzisz się nas, no delikatnie. Bardziej wstydzę się kamery. Wstydzę kamery. Czyli dawaj, no. A.
Dobra, ja sobie selfiaka z tobą zrobię, jak można.
Dzięki.
Cześć, powodzenia.
Dzięki.
Dobra, dzięki. Jeszcze raz powodzenia.
Dzięki, nara. Kurwa, o, jakie przybliżenie, kurwa, się zrobiło. Siema. Dawaj, no.
Dawaj wam zrobię coś.
Cześć.
Elegancko. Dobra, powodzenia.
Dzięki. Kurwa. Ty właśnie spiesz, ja tu mam kurwa streama mam z komórki w ogóle. Plecak jest w samochodzie, trzeba to ogarnąć zaraz.
Dobra, dawaj jeszcze raz.
Ale wziąłeś plecak?
Chodź się akredytację zrobisz.
Tak mam. Siema.
I czołem Tazi.
Cześć, cześć.
A nie wiem, że tak jak... Chodź, chodź, no. Zrobimy. A co chcesz komórki chcesz generalnie robić?
Siema, cześć. No nie, tam mam plecak w samochodzie, ale nie zdążyłem ogarnąć w ogóle.
To daj mi klucze do plecaka.
Chodź, to do domu.
Co?
Daj mi klucze do samochodu, ja
No.
Masz komórkę, plecak tam jest, weź go ogarnij plecak cały.
wezmę plecak.
My to ogarniemy.
Dobra, chodź Maksiu, się przejdziemy.
Weź go ogarnij plecak w samochodzie jest i tyle.
Dobra.
Dobra. Siema, kurwa, chłopaki. <laughs>
Wydać.
Nie, no elo PZ. <laughs> Kurde, ale go zaczepiałem, fajnie się zgadza. O Boże, ten ćpunek, <laughs> PZ z Felu. Cześć chłopaki, też miło was widzieć. Jest i o, kamerzysta Oli, PZ, siema.
Dawno mnie tu nie było.
Siema, idziemy ogarnąć mu ten kurwa plecak, bo to jest kurwa paranoja. <laughs> Co tu się odpierdala. No kurwa, jaki co, siema PZ, siema Rączka, to jest tygrys, tygrys.
Jaki kurwa rączka? <laughs> Jaki kurwa rączka?
Tygrys i PZ dzisiaj. <laughs> Siema operator, co to za gej? Najlepszy gej. <laughs> Kończ to gówno. Nie no kurwa kończę, bo ten Twitch to chuj, gdyby nie ten Twitch to kurwa ten kick to kurwa. Elo tygrysek Boży.
Pasza biceps?
Pozdrowisz, jestem fanem. Cześć panie Pawełku. Witamy panie Pawełku.
A gdzie ma samochód? Ty właśnie, gdzie zaparkować? Może na głównym zaparkować.
Ej, nie no tam jest Suzy, widać.
Jest Suzuki.
Wypierdalaj się, dzięki chłopaki. Oho, marszczy się, no marszczy się podobnie. Z kim się zadajesz, takim się stajesz, to znowu ty. Weź po starzego, bo on jest dziś pizdowaty jakiś dzisiaj. No to dobrze,
Zaraz lisia dostanie.
<laughs> będzie kurwa miał ten. Lepszą motywację, dobra. Gdzie on kurwa ten plecak, kurwa ten gamoń postawił.
A ja będę zaraz trzymać mogę.
Ale co, on ma ten plecak, kurwa, czy co?
No wziął plecak.
Dawaj do tym jakiś, no coś ogarniemy, panowie, na spokojnie. Co ty masz z włosami? Ja kurwa co mam z włosami? <laughs> Czy PZ? Ale ma wyjebane w tego streama. Dał streama w komuś, poszedł w chuj. Nie komuś, tylko dobrym chłopakom.
Poszedł akredytację zrobić, a ja kurwa muszę mu ten plecak kurwa naprawić.
Siema Maksiu, siema, siema. Wytłumaczcie Tazemu, żeby nie przejmował się tymi trollami na czacie. No ale wiesz, jak go kurwa jebie cały czat, to <laughs> ciężko się nie marszczyć.
<laughs> To się próbujemy kurwa to wytłumaczyć. Ale to nie jest taka łatwa sztuka.
Siema PZ, ale nowy jestem.
Siema, siema.
Nowy ty ten okularek ma z włosami. A, to ty masz z włosami. A Kacper! <laughs> Kacper, Kacper!
<laughs> Kacperek.
Dobra, ciągaj fiuta i kończ to ułomie. No, fiuta możemy ten wyjąć, ale to po programie.
Dobra, czekaj, kurwa, on ma jeden router tylko wziął?
Amatorka. Max, masz akordeon? O kurwa, sok pomarańczowy, naczelny hejter mój. Akordeon? Mam akordeon, wariacie. Mam.
Dobra, ty, ja mu kurwa daję internet, bo to jest kurwa przecież na jednym to chuj, nie?
Maksio jest czatem, pamiętacie? Tak, to ten słynny Maksio.
I kurwa drugi internet jest.
Siema tygrysy, siemano, siemano, drzwi typu Gerda. Dobra, siema suchy. Ej, dobra, tak jebnę. Serdelek si. Tak położę elegancko. Elegancko. Jak jest 250 widzów, to 100 z nich to fiuty. Coś tam, coś tam. On nie wziął powerbanka żadnego, ale my wzięliśmy.
I on kurwa jeden internet wziął, ale już mu dałem swój.
O, drzwi typu Gerda XDD. Suchy już tutaj zdemaskowany. Kiedy zaszpachlujesz szparę? No nie wiem, jak kurwa wyjedziemy w jedno miejsce, to tam zaszpachluję. Ja pamiętam, jak Tazy cię jebał? No kurwa, kogo Tazy nie jebał?
<laughs>
Ale chodzi ci, jak nie jebał, to wtedy co z samochodu ten wysiadłem, czy jak? Ogólnie myślałem, że gorzej będziemy jebani, ale pewnie połowa tych, co jebała, to już wyszła. No ale... <laughs> Więc no. O.
Czekaj, czekaj.
Chyba Ringer.
Fajna.
A ty kto tego nie jebał? No, <laughs> dobra.
<laughs>
Kacperek.
Dobra, Kasperek, kurwa.
Serio ty golisz pachie?
Ja ogoliłem dzisiaj.
Nie wiem, co to w ogóle jest za pytanie, no. Kurwa, oczywiście, że golę.
Pep, nudy. No wiadomo, kurwa, że nudy. Próbujemy ten. Kamerkę dać lepszą.
Ogarniemy tych... O, tych dwóch cwaj to nie przeżyje, Tazy wróć. Tak, my jesteśmy opiekunami Pawła, dokładnie, z urzędu.
Wy jesteście <laughs> opiekunami Kamila.
Ej, chodź, wbijamy do tego? Wbijamy pionę z Passion Biceps?
A gdzie jest Pasha Biceps?
No idzie tu. W sensie, no tam dalej stoi.
Gdzie?
Tam idzie prezes, no za tobą, kurwa, głuchy jesteś, ślepy, <laughs> ślepy, nie dość, że kurwa ślepy, to i głuchy.
A jest Pasha Biceps. No może, czekaj, poczekaj, bo tu muszę teraz Bella Box.
No właśnie mówię ci, to ustawię, czy to...
Dobra, weź odpal streama na swoim telefonie. Teraz moda jest na cipki z paskiem PZ. PZ tyć później. <laughs> Kurwa, nie ćpam. Ale przećpany PZ po tej urzędniczej. Kurwa mać. Ale hełm mam taki, że to jest chuj. Ja pierdolę, patrzcie tą fotę. A kurwa, ty.
Czekaj, czekaj, co mówić.
Patrzcie, kurwa, tą fotę. Ja pierdolę, widzicie, co oni mi zrobili, kurwa? Jaki garnek wyszedł z tego, to sipa okularnik. Dzięki. Misiu kolorowy, też cię uwielbiam.
To zadziała.
Ale... Dobra, czekaj, coś kurwa hatknął.
No nie, bo u Tazego jesteśmy.
Patrz, ej, powinien działać, dobra.
Cygan zajebał telefon. Paweł, ty chuju.
Działa to? Powinno działać.
Ja mam wyjebane, nie zdjęciu było na jakiś kurwa na dołu.
No i kurwa bajka, wujek naprawił.
Nie, nie działa na przykład.
Działa, działa. O, coś tam chwilę zblurowało, pyk. Działa, działa, działa.
No jest, śmiga.
Dobra, wujek naprawił, kurwa. Jak zwykle.
<clears throat> Dobra, coś tu potrzebne nam jeszcze? Ten powerbank, kurwa, na ileś tam potrafi, powinien chyba mu wytrzymać.
No na całą konfę na pewno nie da rady.
Ty, dobra, to ja zostawiam na razie u niego to.
No kurwa, daleko samochodu nie mam.
Swój plecak zostawiam.
Jak chcesz. Żeby podskoczyć.
Telefony. Kurwa, nie wziął tego fajnego tego.
Ty się cieszę, w ogóle kurwa coś wziął.
No właśnie, kurwa, to jest... Oj, tazy, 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 tazy.
Ja to się spierdoliło.
Misiu kolorowy.
Tygrys.
Co się spierdoliło? A. Chujowo, że on tego i kurwa nic nie. Daj spokój, człowieku, kurwa. Weź tu żyj. Hop. Hop, hop. Dobra, i lecimy z tematem.
Dobra, jak wiesz, plecak to ci klucze to wrzucę.
To wrzuć do tamtego plecaka klucze. Bo tu jeszcze zostaną Tazemu i nie wrócimy na chatę.
Dobra, tak wrzucę.
Nie no, wrzuć normalnie do plecaka, kurwa. Ja ci mówię, że to ci
Znaczy otwóry biorę, bo w sumie jak będziemy coś chcieli czy coś. To...
Otwóry bierz, się przydadzą. Cyk, cyk, cyk. Dobra, kurwa, jedziemy z tematem, chłopaki. Chujowo, że nie mam czatu dobrze widocznego.
A na łapę tego nie masz? Nie, że na pewno.
No nie wziął tego na łapę, właśnie o to mi na łapę chodziło, że nie wziął. Dobra, zaraz to tu odpalę sobie. Dobra, OPZ-cik, siemanko, rozjebałeś kret streama. Nie rozjebałem.
Trafiliśmy.
Naprawiłem. Naprawiłem, nie rozjebałem. Jest i pan prezes.
Pasja król.
Casio King przyjechał.
Ale patrz, oni też tu wjeżdżają na parkę.
<clears throat> No tak. Uuu.
Ja myślałem, że to cofnęli.
Po chuj przychodzicie, jak widzowie was nie chcą. Po to, że Tazy ma...
Bo my zwalczamy hejt.
No właśnie. Chuj.
No hejt nas napędza.